Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza, rozdział pierwszy, dzień drugi. Lecimy sobie z pepperoni z kolejnymi wyzwaniami i najpierw wiadomości. Pizzeria nie ma w sobie słowa pizza, a to chyba są wiadomości z poprzedniego odcinka. Dlaczego i kto jest temu winny? Odpowiedź może Cię zaskoczyć. Z innych źródeł, w związku ze zbliżającym się świętem czterech dodatków, patriotyczni patroni przygotowują swoje podniebienia na niezrównane smaki. Wcześniej zgłoszona pizzeria jest teraz ponownie otwarta po krótkiej przerwie na przekąskę. Wygląda na to, że mamy entuzjastycznego piekarza. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Ja, lecimy. Niestety dzisiaj bez nagrody, bo nie chce mi się robić cięcia, ale to pomyślimy w następnych odcineczkach. Pakiet na start podziękuję. Lecimy. Pizze z serem są świetne, ale aby dostać się do pierwszej ligi, będziesz musiał opanować mięso. A królem peklowanego mięsa jest zdecydowanie pepperoni. Zobaczmy jedną. Zobaczmy pepperoni, a tak poza tym to sos i ser, debiutancie. Sześć równych kawałków. Nie chcę widzieć żadnych małych kawałków. Okej, spoko chłopie, lecimy. Se, ses, ses. Sos, ser i pepperoni. Najgorzej będzie rozkładanie tego pepperoni, bo właśnie dodawanie jest łatwe. Potrzebujesz tylko osiemnaście. dwanaście na zewnątrz i sześć wewnątrz. Dotyczy to również wszystkich przyszłych dodatków. Okej, czyli musimy robić hop. O matko. Mam nadzieję, że te szablony mniej więcej zostaną, bo trochę to ciężkie, muszę przyznać. E, ja wiem, ale sorry. <laughs> Naoliwić o piekarnik. A wiecie co? Naoliwimy. Okej, lecimy z naszym super piekarniczkiem. E, sześć równych kawałków, prawda, powiedział. E, pożyjemy, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Smacznego. Wow, to prawdziwa pizza. Jesteś zdziwiony? Prawdziwa pizza. I tak nigdy nie zdążyłam przeczytać tej kurde... No. Całkowicie odebrano. Dobra, dobra, może te... U, wiecie co? Strasznie mnie to rozprasza. Wszystkie stacje będziemy na sam koniec, bo halo, ludzie tu są. Czy właśnie kupiłeś te pepperoni? Wygląda bardzo świeżo. Położysz je na pizzę? Okej. Okay. Teraz... Zgaduję, że chciał wszystko. Dobra, lecimy. Żeby nie było. I teraz tak, hop. Spróbujemy bardzo równo. Powiem Wam szczerze, że ostatnio te osiągnięcia mnie denerwują. Skróciłam paznokcie. I, <laughs> i, i nie słychać dzięki temu stukania na ekranie. Także e, jestem happy, bo jakość, e, prawda, filmów się poprawiła. Mm, także jakość moich treningów. Ta pizza jest świetna, tak jak ty. Ojej, dziękuję, brakowało mi tych komplementów <laughs> z pizzy. Mogę dostać pizzę z serem bez sosu? Upewnij się, że dodasz mnóstwo sera. Okej. Sera będzie tyle, ile trzeba. Bez sosu, prawda, tak?
Więcej sera niż... Yy, czekajcie, ja tak chcę sobie wyczaić. Właśnie, więcej kasy na tą pizzę nie wydamy niż jakby sto procent. Więc yy, kładąc mniej niż sto procent możemy tylko zaoszczędzić, prawda? A mniej więcej zawsze gdzieś nam się to... Yy, Zawsze wejdziemy na plusie, chociaż były sytuacje, że nie byłam na plusie. Wow, mam na myśli wow. To super, że Ci się podoba. Mm. Cześć, poproszę jedną pizzę, proszę. Racja, prawie zapomniałem. Chcę pizzę pepperoni sos, ser i pepperoni. Cudownie, dziękuję. Przynajmniej będę wiedziała. Jeszcze wiadomo, y, musiałabym się nauczyć też po tych, y, y, po wielkości wpłat y, rozpoznawać, o jakie im chodzi, prawda, pizzę. <clears throat> Myślę, że to jest do zrobienia. O nie, piekarnik mi zwolnił. No trudno. Nie będę oglądać kolejnej reklamy, bo co za dużo cięć na odcinek to nie fajnie. Chociaż tak są odcinki z głosem. Hmm, pyszne. Dzięki za upewnienie się, czy zrozumiałeś moje zamówienie. Bardzo się cieszę, że... Nie, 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 nie. Nie chcę odbierać na razie nic. E, bardzo się cieszę, że to zostało docenione. Znasz coś, co smakuje lepiej od pizzy? E, nie, nie znam. Także robimy pizzę pepperoni. E, tak w miarę równo, prawda? Gdzieś tu jeszcze ciapniemy tutaj tak trochę. E, ja już się zaczynam bawić w oszczędzanie, ja wiem, ale e, chcę przetestować, na ile mogę sobie, że tak powiem, pozwolić, żeby, wiecie, ile procent mogę dać mniej, żeby zarobić. Błagam, umówmy się, każdy z nas przynajmniej raz w życiu zamówił jakieś jedzenie na wynos szybciutko i okazuje się, że w jego bułce, na przykład gdy był kebab czy cokolwiek, jakby idę zaśpiewać piosenkę o tej znakomitej pizzy, cudownie. Kebab w bułce, nieważne, tak tylko powiedziałam. To czy mogę zamówić więcej niż jedną? Chcę dwie serowe do podzielenia się z moją dziewczyną. Osiem kawałków. Dwie serowe na osiem, ok. Raz, lecimy szybciutko. Dwie serowe na osiem. Um, I teraz nie wiem, o czym wam mówiłam. I teraz sobie tego nie sprawdzę, ale trudno. Jedna serowa, lecimy, druga serowa na osiem. Najważniejsze, żeby właśnie to spamiętać, bo przecież klient nasz pan, jak to mówił właśnie, niejednokrotnie ktoś z nas zamawiając, prawda, na wynos czy coś, no nie masz możliwości sprawdzenia od razu. Ym, jeden. Aha, dobra, dobra, to już mi sa samo na razie podaje, czyli przypuszczam, że teraz jest jakiś tutorial, czy coś takiego? Bo pewnie y, później nie będzie nam tego, tego pokazywało. Mm, gdzie było mało sosu, mało dodatków, tak? Jak zamówiliście sobie. Moje życie było okropne do tej pory. Bardzo się cieszę, że uległo poprawie. <laughs> I no, a to jest tylko gra. Nikt tutaj nie cierpi realnie, prawda? A w realnym życiu wydajemy pieniążki i nie dostajemy tego, za co, yy, wiecie, kupujemy. Yy, ok, mamy zarobek, mamy napiwki, mamy z owoców nie mamy. U, bardzo ładnie. Jeśli klient nie mówi ci, że nie chce sosu, zawsze dodawaj go do pizzy. Okej, dobrze wiedzieć.
Yy, I co, na razie ok, na razie nie będę zbierała tych dodatkowych. Yy, będziemy potem mieć, widzę, wołowinkę chyba, a jakieś ulepszenia ciekawe. Usuwa ostatni nałożony składnik, coś takiego istnieje? <laughs> Dłuższe dni, wolniejszy miernik szczęścia, jakiś ludek tańczący. Automatyczne nakładanie sosu. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Ok, tutaj widzę, że naprawy na razie nie, z dekoracji też na razie nie. Dobra, dobra. Yy, powrót, wyniki. Ok, czyli jak dam następny dzień. Czekajcie. Yy, jak tu się udawało, żebym ja mogła yy, być, tak powiem, na końcu? Halo, nie wiem. A, nie wiem, jak to się robi. Czekajcie, chcę wyjść. Chcę do menu wyjść. Dokładnie, chcę się pożegnać w menu, ponieważ nie lubię. Chociaż mm, będę musiała się zacząć żegnać, widzę, na podsumowaniu, bo e, strasznie mi to komplikuje. Także wiecie, pierwsze odcinki są takie bardzo na rozruszanie, żeby wiedzieć, jak to się tutaj wszystko ogarnia. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i zapraszam Was już niebawem na kolejny odcineczek, a jeśli nie wiecie, kiedy pojawia się kolejny, to zapraszam na pierwszy. E, oczywiście playlistę macie, e, link do playlisty w opisie, więc możecie sobie zerknąć, tam tłumaczyłam, kiedy się pojawiają odcinki. Na dziś to tyle, do usłyszenia w kolejnych, cześć, pa pa!